Szanowni mieszkańcy miasta i gminy Ropczyce, drodzy goście. Pogodnych i niezapomnianych świąt Bożego Narodzenia, zdrowia, wiele miłości, ciepła i optymizmu, spełnienia planów oraz wszelkiej pomyślności w nadchodzącym nowym roku życzy Bolesław Bujak, burmistrz Ropczyc.
Zapraszam również bardzo serdecznie na koncert noworoczny Orkiestry Dętej, który odbędzie się siódmego stycznia w niedzielę w naszej hali. Bardzo serdecznie wszystkich Państwa zapraszam.